Katrina i Santiago. W dusznej malignie czaiła się ciemność. Pożerająca ciało gorączka wygnała umysł w krainę niespokojnych snów. Wędrowiec tej krainy poszukiwał wspomnień niczym kotwicy, która utrzyma uciekającego ducha przy słabym ciele. Pomóżcie mi, trzymajcie ją mocno. Zawsze pragnęłam innego życia. Sukni, psa, może dzieci. Katrina, sprężaj się. Ropień w ramieniu zdążył się zajątrzyć, nim do nas dobiegli. Kiedyś tatko zabrał mnie na morze. Nigdy nie widziałam równie piękniejszego widoku niż tamtego dnia. Kiedy kochany ojczulek wziął mnie na barana, przede mną i za mną był bezkres wody, a w nim tonęło słońce. Refleksy światła na falach były tak, tak, to były cudowne dni. Katrina potrzebuje pieczęci Higiei na ranie. Uciskając to sito, sam tego nie zrobię. Nie rób oczu, nie jestem ślepy. Jeszcze nie jesteś w kalifatach. Zrób to, dopóki nikogo nie ma, kolory zbladły. Wielka fala objęła słońce i ruszyła na dziewczynkę i jej ojca. Przecież to nie było tak, tej fali. Uderzenie zmyło ich, a jej ręka mocno trzymała ojca. Jego twarz w odmętach toni wodnej była spokojna. Nie wie jak, ale powiedział do niej: idź, to nie jest twój czas, Różyczko. Straciła chwyt jego dłoni. Nie! Krzyczała, gdy ciemność znów jej go odbierała. Głęboki haust powietrza. Dziko rozejrzała się po pomieszczeniu. Usłyszała słowa mocy. Morfeusz, Hermes, Dominari, Hefajstos, Akus. Kobieta bezwładnie opadła na prowizoryczny stół operacyjny. Swąd przypalonego ciała rozniósł się po kajucie. Lekarze, którzy nagle uświadomili sobie, że po wielu miesiącach wspólnej pracy nic o sobie nie wiedzą, patrzyli na siebie spoceni, z podkrążonymi oczyma. Zmęczenie mocno wyżłobiło zmarszczki na ich poszarzałych twarzach. Dzięki, Katrina, ja też mam nieco talentu, powiedział słabym głosem Santiago. Widzę, pieczęcie zatrzymały krwawienie, ale przez jej pobudkę musiałem kauteryzować otwartą ponownie ranę, żeby nie wykrwawiła się chwilę po operacji. Przetarł ręką czoło i opadł na fotel. Zdajesz sobie sprawę, że skanery kalifatu mogą wykryć jarzmo nawet tutaj? Zapytała kobieta, patrząc nieprzeniknionym wzrokiem. Tak, cholerni prymitywi. Są tacy sami jak wróg, przed którym uciekamy. Splunął. Światła żarników przygasały, zwiastując kolejną awarię przekaźników.
Wayne zmywał z siebie brud, boleśnie trąc skórę. Myśli wracały do rozmowy z nieznajomym, wiążąc wypadek w pokładzie gościnnym z ostrzeżeniem. Gdy wyszedł, było jeszcze ciemno, choć na wschodzie niebo nieśmiało jaśniało, zapowiadając wschód słońca. Zmęczenie po nieprzespanej nocy zamykało mu powieki. Nie pomagał fakt, że wezwano go do natychmiastowego złożenia raportu. Dla kapitana był pewnie już spóźniony. Nieśpiesznie wyjął drugi zestaw umundurowania, mając nadzieję, że praczce uda się uratować poprzedni. Wzdychał głęboko, ubierając marynarkę. Ciężkie powieki przeszkadzały w zapinaniu guzików. Buty jak zwykle rano stawiały opór, nie chcąc wejść na nogę. Podszedł do lustra. Nie wyglądał dobrze. Czarne włosy w nieładzie sterczały we wszystkie strony, a stara blizna po kinżału szpeciła przystojną twarz, przecinając jej symetrię i biegnąc od nadlewej brwi przez nasadę nosa, kończąc się na prawym policzku. Mundur, choć wyprasowany, nie prezentował się najlepiej na przygarbionej sylwetce zmęczonego oficera. Odszedł od lustra. Dobył paradnego miecza i kilkoma szybkimi cięciami sprawdził jego wyważenie. Skrzywił się i odłożył go na stojak. Pewnie się nie przyda, ale raźniej będzie mu z dobrze wykutą klingą żołnierską z kuźni synów Durina. Przytroczenie do boku pięciofuntowego ostrza o długości półtorej łokcia wyraźnie poprawiło mu samopoczucie. Cenił sobie tę broń. Wyszedł, udając się na mostek. Mijał sprzątaczki, które starały się uprzątnąć korytarz umazany krwią, która obficie lała się z ran niesionej przez niego kobiety. Zastanawiał się, czy doktorowi Santiago udało się ją uratować. Później na pewno zajrzy do skrzydła medycznego. Tak goniony przeróżnymi myślami, dotarł do drzwi mostka. Obok wejścia siedział rosły ork ze skutymi ramionami. Spojrzał na niego ciężkim wzrokiem, jakby sam mundur Wayne'a sprawiał, że ten jest winny jego aktualnej sytuacji. Pewnie podejrzewają to zwierzę o wczorajsze zamieszanie. Pomyślał, spojrzał na niego z wysoka, po czym uderzył trzy razy w ciemne drewno drzwi. Wejść! Nakazał mocnym głosem pierwszy oficer okrętu. Wejść, broń do inspekcji. Młodszy podoficer na komendę obnażył ostrze, prezentując klingę, której polerowanie dalekie było od ideału. Pierwszy oficer na widok stali natychmiast się skrzywił. Chodzisz z ostrzem niczym najemnik. Trzydziestka z żołdu, brudasie.
I obyś następnym razem wiedział, jak należy dbać o broń. Wypoleruj ją, nim zdasz raport przed kapitanem i popraw mundur na Boga. Tak jest, odparł bez sił. Po czym usiadł na zydlu w kącie i rozpoczął polerowanie ostrza przedziałową polerką. Panie oficerze, mogę zadać pytanie? Zasalutował, stając na baczność. Pytaj, rzucił oschle Sir Francis Shewer, nie odrywając wzroku od mapy rozłożonej na stole. Ten zielonoskóry odmieniec... Co z nim? Zapytał Wayne, a w jego głosie pobrzmiewał niepokój. Do stracenia, odrzekł krótko Shewer, kręcąc wąsem. Po raporcie, który za chwilę zdasz, okaże się, że winny czarnoksięstwu i... Urwał na chwilę, jakby dobierając słowa plugawych praktyk z kozami. W ukryciu przed słońcem Allamiela, pana i stworzyciela, oddawał cześć diabłu, sprowadzając na siebie morderczy szał, ale nie to zastałem pod pokładem, zaprotestował Wayne. W mgnieniu oka Sir Francis znalazł się tuż przed nim. Jego dłoń, niczym bat, uderzyła go w twarz, zostawiając czerwony ślad. Kim kurwa jesteś, by poddawać w wątpliwość moje słowa, żołnierzu? Ryknął Shewer, mierząc podwładnego gniewnym wzrokiem. Wayne odwrócił twarz. W jego oczach błysnęła nienawiść zmieszana z bólem. Tak jest! Wycedził przez zęby. Raport poznany, złożę go w całości przed kapitanem. Choć nie pałał sympatią do zielonoskórych, teraz ogarnął go smutek i żal. Wiedział, że szykuje się pokazowa egzekucja. Dlaczego? Dręczyło go to pytanie. W tym momencie z komnaty kapitana wyszła wysoka blondynka w dopasowanym mundurze. Na jej ramieniu widniały nieznane Wayne'owi insygnia. Kobieta emanowała władzą, a jej krótkie włosy podkreślały smukłą szyję. W tropikalnym upale kropla potu spłynęła w zagłębienie jej rozpiętego dekoltu, przyciągając jego wzrok. Napatrzyłeś się? Spytała, a w jej głosie zabrzmiała nutka ironii. Młodszy oficer poczerwieniał jak burak, niczym przyłapany na gorącym uczynku. Ja, kapitan mnie wzywał. Znaczy młodszy oficer Wayne Kajfo melduje się, zgodnie z rozkazem. Wydukał. Shewer chrząknął znacząco. Został poinformowany o istotnych szczegółach raportu. Oznajmił. Dziękuję, oficerze. Zwróciła się do Shewera blondynka. Zabiorę go ze sobą. Dzikus już nie będzie nam potrzebny. Do wieczora jego sprawa ma być załatwiona.
Mytrazan dzikus, barbarzyńca. Zawsze to samo, gdzie tylko się zjawimy. Mają nas za zwierzęta. Ork siedział na zydlu z skutymi ramionami. Łańcuch łączył się z obręczami przytwierdzonymi do jego goleni. Uwierały, mocno trąc skórę do krwi. Nie zważał na to. Pogrążony w myślach, oceniał swoją sytuację. Wyostrzone zmysły pozwoliły mu dokładnie usłyszeć przebieg rozmowy za drzwiami. Próbowali znaleźć kozła ofiarnego i posłużyć się nim do tego celu. Zastanawiał się, czy dałby radę przebić się przez strażę i uciec. Natomiast widmo skoku przez burtę latającego okrętu nie przemawiało do niego. Tę alternatywę zostawi na koniec. Tymczasem zapanować musi nad bestią, która mrowi go pod skórą. Uciszyć wycie wilków, które echem niesie się, gdy traci koncentrację. Błogosławieństwo Wukwary mami go obietnicą wolności. Lecz w głębi wie, że twarde oblicza oraz ciężkie miecze strażników nie stanowiłyby łatwej ofiary. Musi siedzieć i szukać sposobności. Przy odrobinie szczęścia i woli przodków los, który na niego spadł, się odmieni. Lorena, światło wróciło, przez chwilę dezorientacji nie wiedziała, gdzie jest. Zmęczone oczy oślepiało wschodzące słońce wdzierające się do pomieszczenia. Próbowała wstać, lecz obolałe ciało nie chciało jej słuchać. Czuła również skrępowane ramiona. Pamięć o wydarzeniach zaczęła powoli wracać. Niczym koszmarne wizje kadrów przebijały się do zmęczonego umysłu. Kolejny kwadrans zajął jej pojmowanie sytuacji, w jakiej się znalazła. Niepokoił ją najbardziej fakt, że osoba, której najpewniej zawdzięcza życie, również skrępowała ją. Próbowała poruszyć struny mocy i nic. Nagle ogarnęła ją panika. Bez możliwości tkania jarzma czuła się naga. Szarpała więzy, które ją zniewoliły, nie puściły. Mogła się tego spodziewać. Jednym efektem, jaki wywołała, było promieniujący ból ramienia. Usłyszała kroki oraz dźwięk przekręcanego klucza. Obudziłaś się? Rzekł przybysz spokojnym, męskim głosem. Postanowiła na razie milczeć. Nie odpowiadasz. Mam nadzieję, że to nie przez wczorajsze obrażenia. Nazywam się Hans Pergri. I wczoraj nieźle się napracowałem, żeby nie pozwolić ci odejść do Allamiela. Dlaczego zatem mnie skrępowałeś? Powiedziała, patrząc twardo w jego mętne oczy, spoglądające na nią badawczo zza szkieł okularów. Tak, myślę, że To już nie będzie potrzebne. Podszedł blisko, czuć od niego było apteką i zapachem starej szafy. Kiedy luzował jej więzy, opowiedział, dlaczego musieli je zastosować. Tłumaczył, że podczas operacji zaczęła się rzucać i dla jej dobra musi jakoś ją unieruchomić. Proszę, byś na razie nie wstawała. Te rany były okropne. Cudem przeżyłaś i wolałbym, żeby moja ciężka praca nie poszła w niwecz. Co się stało z dzieckiem? Zapytała wprost, masując obolałe przeguby nadgarstków. Nie wiem nic o dziecku. Kiedy skończyłem z tobą, dla formalności poszedłem stwierdzić zgon osoby, która... To była matka dziecka, o które pytam. Weszła mu w słowo. Tak jak mówię, nikt nie informował mnie o dziecku, o którym mówisz. Przeczucie jej mówiło, że coś jest nie tak. Spojrzała w okno, patrząc na piaski pustyni, próbując ocenić, jak długo mogła tu leżeć. Skoro jeszcze nie dotarli do portu Dal Alrich, to była nieprzytomna nie dłużej niż parę dni. Od jak dawna ujestem? Od wczorajszej nocy. Kilka godzin? Powiedziała za nim. Pamiętała, jak mocno to coś, co to mogło być. Szybka myśl przeleciała jej przez głowę. W każdym razie nie spodziewała się, że przeżyje, a co dopiero obudzi się kolejnego dnia. Spojrzała po sobie. Ramiona oraz klatkę piersiową miała owiniętą białym płótnem i tylko ból przy próbie ruchu świadczył, że odniosła obrażenia. Znała tylko jeden sposób na pocerowanie sera, jaki z niej zrobił stwór w takim tempie. Szybko, szybko. Powtórzył za nią chirurg z nieodgadnioną miną. Przyglądał się jej badawczo, zastanawiając się nad niezwykłym zbiegiem okoliczności. Bowiem okazało się, że na jednym statku znalazło się aż trzech użytkowników hermetyzmu, bo nie dało się ukryć, że kobieta ma moc. Igieja nie wyleczyłaby ją tak szybko, gdyby pieczęcie nie były zasilone przez wewnętrzne jarzmo. Odpoczywaj. Później do ciebie zajrzę. Gdybyś czegoś potrzebowała, to siostra Katrina powinna niedługo zjawić się na pierwszym obchodzie. Gdy wychodził, zwróciła uwagę, że w szczelinie drzwi widziała umundurowanego mężczyznę, któremu doktor skinął głową. Muszę odzyskać siły i jak najszybciej przygotować się do opuszczenia statku. Obawiała się tylko, że mundurowi za drzwiami oznaczają kłopoty. Kładąc głowę na poduszkę, zastanawiała się nad losem dziecka. Wine. Sir Francis Shewer. Obserwował, jak inkwizytora Wix zabiera gołowąsa na przesłuchanie. Biedny głupiec pomyślał, wiedział, że ci, na których pada atencja oficjum, długo nie chodzą wolną stopą. Trudno, sam sobie jest winny. Zostaje mu sporządzić raport z odpowiednią klauzulą tajne i zająć się sprawą orka.
Kto by pomyślał, że to zwierzę się do czegoś może przydać, a tu popatrz. Choć jego nędzne życie było gówno warte, to chociaż śmierć się czemuś przysłuży. A więc, Hugo, wejdź. Na widok rosłego strażnika Francisowi od razu zrobiło się jakoś raźniej. Posiadanie na podorędziu kompetentnego silnorękiego, jakim niewątpliwie był Hugo, to prawdziwy skarb. Hugo, mój drogi chłopcze, orka wrzuć do celi pod pokładem, a cały jego mizerny dobytek właśnie trafił w konfiskatę dla oficjum. Ryży olbrzym o skórze miedzianego brązu zasalutował i wyszedł z pokoju. Francik chwilę jeszcze dopracowywał szczegóły raportu, po czym zwinął go w rulon i zapieczętował w tubie oznaczonej symbolem krzyża, którego słup stanowił miecz wbity w linię ziemi. Oparł głowę o ścianę, bujając się na tylnych nogach krzesła, wracał wspomnieniami do południowej Italii, w której dzięki ciężkiej pracy kupił mały majątek. Nie mógł się doczekać, kiedy rzuci tę cholerną robotę i zacznie hodować winorośl. Kto wie, może pozna jakąś nadobną damę i szczęśliwie doczeka się gromadki dzieciaków biegających po podwórku z psem. Z dalekiej Italii ściągnął go dźwięk naciskanej klamki drzwi. Dziękujemy, młodszy oficerze, cieszymy się, że zechciałeś nam pomóc w wyjaśnieniu tej niewątpliwej tragedii, jakiej byłeś świadkiem. Kobiecy, silny głos niósł się niczym stłumiony dźwięk dzwonu. Oficer dyżurny przydzieli ci służbę. Możliwe, że będziemy musieli jeszcze porozmawiać. Patrzyła nań niczym drapieżny ptak, wprost na ofiarę przypartą do muru. Wine, widząc jej oczy koloru arktycznego nieba z małymi ziarnkami maku źrenic, patrzące wprost w niego, czuł irracjonalne przerażenie. Jak gdyby chował wiele sekretów, które obciążały jego nieśmiertelną duszę. Oczywiście, że współpracował, bo jakie miał wyjście. Najpierw zapytali go o przebieg wydarzeń tuż przed jego pojawieniem się w zakrwawionym pokoju oraz tuż po. Zapytali również rutynowo o jego popołudnie. Nie wspomniał o rozmowie z nieznajomym. Jakoś czuł, że tę część wieczoru woli zachować w tajemnicy, choć nie wiedział, czy to na pewno dobry pomysł. Bo gdyby wszystko opowiedział, wówczas nikt by mu nie mógł zarzucić zatajania czegokolwiek. Ale po wcześniejszej rozmowie z pierwszym oficerem nie był pewny już, jak powinien postępować. Coś tu śmierdziało. Po nieoficjalnej części raportu dostał zapisany arkusz, z którego najpierw kazali mu przeczytać oficjalną wersję wydarzeń, a potem złożyć pod nią podpis. Wychodząc, pożegnał się. Kątem oka dostrzegł porozumiewawcze spojrzenia kapitana oraz kobiety.
Był przekonany, że wpakował się w coś, w co na pewno pakować się nie chciał. Porzucił w całości plan powrotu, nie było już czasu. Miał tylko nadzieję, że jego siostra w zdrowiu przetrwa zawieruchę targającą cesarstwo. Obiecał sobie, że jeżeli wyjdzie cało z rejsu, to z pewnością powróci na stary kontynent i odnajdzie pozostałą mu rodzinę. Przemierzając korytarz, kierując się do oficera dyżurnego, zwrócił uwagę, że krajobraz pustyni uległ zmianie. Z morza piasku coraz częściej przebijały się ułomy pomarańczowej skały, niczym połamane kły nieżyjącego tytana. Zdaje się, że wkrótce będziemy u celu, pomyślał zapatrzony w okrągły wizjer. Carlos leżał na niewygodnej pryczy. Pchły uporczywie kąsały, sprawiając, że co chwilę czochrał się po ciele. Żałował wielu rzeczy, lecz aktualnie najbardziej żałował pustego portfela i najtańszej kajuty na tym przeklętym okręcie, opłacaną z skromnej wypłaty sprzątacza okrętowego. Patrząc na migocące światło heks lampy, myślał, jak wiele mógł światu zaoferować, dając upust talentowi. Niestety nim ktokolwiek zdołał odkryć jego geniusz, wielka politechnika Fantazm Techu została zbombardowana i student pierwszego roku na cesarskim stypendium zmuszony był poszukać szczęścia w wojsku bądź uciec do kalifatów, gdzie skazany będzie na technologiczną pustynię, która powstrzymywana żelaznym ramieniem teokractwa zastosowanie znajduje tylko w juczarskich karabinach. Mocne huknięcie w drzwi kajuty wyrwało go z zadumy. Wstawaj, robota czeka. Zdecydowany głos młodej kobiety niósł się zza drzwi. Przeciągnął się, obleczone skórą i skromnymi mięśniami kości chrupnęły. Wstając, naciągnął przykrótkie spodnie. Płócienna koszula powycierana zbyt częstym praniem wisiała na nim. Jego chude ramiona wystawały groteskowo z za dużych rękawów. Już wychodzę, jestem prawie gotowy. Z dnia na dzień jego nadzieja na odmianę losu topniała. Przyzwyczajał się do losu, jaki mu pozostał. Wychodząc, spojrzał na jasną twarz młodej dziewczyny, z którą często miał poranne zmiany. Była może nazbyt zaokrąglona, niczym córka cukiernika, wychowana na ojcowskich wyrobach, lecz gdzie zbyt duże krągłości w jednym miejscu nieco psuły figurę, to gdzie indziej przeradzały się w atrakcyjne wzgórza.
Szczery uśmiech i wielkie niebieskie oczy sprawiały, że od razu humor mu się polepszał. Lubił jej towarzystwo, miała bystry, wartki umysł, nie stanowiła co prawda partnerki do dyskusji na tematy hermetyczne magii, natomiast gdy opowiadał jej o przeróżnych zjawiskach fantazmu, przyswajała w lot informacja, jak gdyby przejawiała naturalny talent. Szli korytarzem, ciągnęła go za rękę ponaglając. Zwróciła uwagę, że bardzo pocą mu się dłonie. Spojrzała na niego, miał czerwone wypieki na twarzy i wyglądał na nie w sosie. Wszystko w porządku? Zapytała, przechodząc kolejne metry w kierunku biura naczelnika. Yy, tak, tak. Jak najbardziej, odrzekł niepewnie. Skoro tak, to szybciej przebieraj chudymi nóżkami, rzuciła lekko. Zarumienił się jeszcze mocniej. Zawsze był typem chuderlaka. Komentarze rówieśników na temat jego fizys zawsze wprawiały go w zakłopotanie. Miał nadzieję, że może jeszcze nabierze ciała, choć z wiekiem jedynie co u niego rosło, to jego nogi i ręce stawały się groteskowo długie, jeszcze bardziej podkreślając jego skromną muskulaturę. Kilka minut później trafili do szatni. Przebrani i gotowi stanęli przed naczelnikiem. Było chwilę po szóstej rano, a na pokładzie i pod nim panował niezły chaos. Dziwiło ich to trochę, ale uznali to za naturalną kolej rzeczy. W końcu nie wszystkie dni to niedziela, czasem poniedziałek zaskakuje nas już samego rana. Hej, młodzi! Niski głos naczelnika przeszedł w kaszel. Zapalony papieros rozżarzył się w ustach silnie zbudowanego mężczyzny z blizną odkrytą przez rozpiętą koszulę w palmy. Jego surowe oblicze koronowały krótko przystrzyżone, srebrne włosy. Czołem, panie naczelniku! Wspólnie salutowali przy jego biurku. Etykieta tego nie wymagała, ale stary żołnierz na emeryturze cenił sobie, gdy jego podwładni czuli wojskową dyscyplinę, nawet jeżeli miała ona dotyczyć zamiatania. Dzisiaj dostaniecie obszar B dwanaście. Drapiąc się po brodzie z zarostem poprzedniego dnia, patrzył na nich przenikliwie. Pilnujcie się. Dzisiaj jest nerwowo na pokładzie. Nie chciałbym słuchać skarg na was. Odmaszerować. Carlos wraz z Wien zasalutowali i wymaszerowali w udawanym nierównym marszu. Naczelnik patrzył za nimi, aż wyszli z jego małego biura wypełnionego miotłami i wiadrami. Uśmiechnął się. Ze wszystkich nowo zatrudnionych tę dwójkę najbardziej lubił.
Mytrazan. Prowadzony do celi, ork nie miał zamiaru czekać na marionetkową rozprawę, gdzie mógłby zostać powieszony za coś, czego nie zrobił. Co dziwne, żołnierze nie skierowali go do typowej okrętowej celi, lecz zabrali pod pokład, gdzie przyjęto go kajdanami do obręczy zamocowanej w podłodze. Mytrazan czuł, że łańcuchy, które go krępowały, nie były zwykłe. Metal drażnił jego skórę i burzył jego połączenie z rzeką. Choć czuł obecność Wukwary na skraju umysłu, nie potrafił skorzystać z jej mocy. Wzruszył więc ramionami, rozsiadając się na tyle wygodnie, na ile pozwalały mu krótkie łańcuchy. Czekał, delektując się ciszą. Nie liczył, ile już czasu minęło, gdy mógł odpocząć od udręki bestii, która nękała go od tak dawna. Z transu wybudził go huk niosący się z górnych pokładów. Rozejrzał się, lecz nie spostrzegł nikogo. Składzik pod pokładem nadal był pusty, a pomieszczenie co jakiś czas rozjaśniały linie heks, doprowadzające potenta O P S do kondensatorów ciągu, wprawiające statek w nierówne wibracje. Jednak teraz poczuł, że statek przechylił się od pionu o kilka stopni. Pomyślał, że to może być jego szansa na zmianę położenia, w jakim się znalazł. Ork począł szarpać ogniwa, lecz nie przynosiło to wielkich rezultatów. Zaparł się z całej siły, aż na potężnych mięśniach wystąpiły mu żyły. Opadł na podłogę, zaciskając mocno zęby. Hasuala, cholerne kajdany. Zaklął. Po krótkiej chwili spokoju do poprzedniego huku dołączył dźwięk eksplozji. Zatrzęsło całym statkiem powietrznym, a jego oś zwróciła się kolejne kilka stopni w lewo. Hasuir, wojna du? Zapytał sam siebie.